Zamrożony bark, zespół cieśni stawu ramiennego, czy jakieś stany pourazowe. Tutaj wspólnym mianownikiem tych problemów jest ograniczenie ruchomości stawu ramiennego. Problem też czasem może występować wtedy, gdy intensywnie trenujemy, a zapominamy o rozciąganiu po treningu, tak żeby utrzymać tą długość prawidłową, taką fizjologiczną długość mięśni. Dzisiaj dlatego chciałbym pokazać Wam dwa, dwie jakby <clears throat> metody rozciągania stawów ramiennych, metody rozciągania dokładnie mięśni, także troszeczkę torebki stawowej w tych obszarach. Sposoby te są dość proste, bezpieczne i co też ważne, angażujące oba stawy ramienne jednocześnie, więc po prostu troszeczkę zaoszczędzamy czasu, przez to ćwiczenie myślę, że po prostu będzie dostępne dla każdego z Was. Zapraszam do tych ćwiczeń. Oba ćwiczenia będziemy wykonywać w podporze.
W pierwszym z nich naszą taką pozycją wyjściową jest pozycja taka na czworaka. Ręce możemy sobie ustawić troszeczkę szerzej niż rozstaw naszych stawów ramiennych. I tutaj w takim ustawieniu możemy po prostu przemieszczać się delikatnie, przenosząc ciężar z jednej ręki na drugą. I oczywiście staramy się wejść w jakieś wyraźne ograniczenie, w uczucie rozciągania i możemy to uczucie rozciągania utrzymać na przykład około dziesięć do piętnastu sekund. Jeśli ten zakres dla nas jest za mały, to oczywiście możemy go zwiększyć w różny sposób. Tutaj mamy wiele alternatyw. Możemy ręce skierować, przesunąć do przodu i do boku, czy jakbyśmy po przekątnej chcieli je przesunąć i spróbować zrobić to samo. Mogę ręce przesunąć tylko do boku i dalej wykonywać ruchy doboczne, albo bardziej jeszcze zaangażować pozostałe mięśnie i starać się przesunąć troszeczkę do tyłu. Mogę ręce zwężyć, ustawić w węższym ustawieniu i skupić się na przykład na kierunku bardziej do tyłu. Mogę także jako kolejną modyfikację wprowadzić sobie rotację stawów ramiennych. Na przykład zaczynam z rotacją wewnętrzną w ustawieniu nieco szerszym niż pozycja wyjściowa stawów ramiennych i wykonuję te same ruchy, które wykonywałem przed chwilą. Mogę oczywiście zrobić to także w rotacji zewnętrznej, iść do boku, iść do tyłu. Nie ma tutaj żadnych ograniczeń. Możemy dowolnie, dowolnie manewrować z ustawieniem naszych rąk. Celem tego jest rozciąganie przede wszystkim tych obszarów, w których odczuwamy największe restrykcje, czyli jeśli wykonuję takie ćwiczenie w rotacji zewnętrznej i nie czuję większego oporu, to dobrze, ale jeśli zrobię to samo w rotacji wewnętrznej i czuję jakieś większe uczucie rozciągania, to warto, żebym skupił się na tym obszarze, gdzie to uczucie rozciągania jest większe. Więc tutaj mamy naprawdę bardzo duży zakres możliwości pracy z tym, z tym jednym ćwiczeniem i także musimy poszukiwać, gdzie te ograniczenia po prostu są największe i warto troszeczkę przytrzymać, zostać w tym, w tym uczuciu rozciągania, tak jak mówiłem, do, do piętnastu sekund, czego tutaj nie chcemy, przede wszystkim jakiegoś uczucia drętwienia albo ostrego bólu. Raczej ciągle poszukujemy tego, tego uczucia rozciągania, bo ponieważ drętwienie czy jakiś mocny ból może po prostu świadczyć o jakimś drażnieniu tkanki miękkiej czy nawet układu nerwowego, a to jest oczywiście niepożądane. W drugim ustawieniu będziemy wykorzystywać bardzo podobne ruchy, ale zaczniemy sobie od takiej pozycji. Tutaj możemy także ustawić sobie ręce w takim ustawieniu i staram się przemieszczać troszeczkę do przodu. Czuję jakieś wyraźne uczucie rozciągania, zostaję w tym miejscu. Mogę także wykonać delikatne ruchy do boku, zmienić rotację w stawach ramiennych. I znowu przesuwam się troszeczkę dalej do przodu. Moje ręce zostają na miejscu i także mogę dalej zmieniać rotację z wewnętrznej do zewnętrznej, albo mogę dokładać troszeczkę odwiedzenia, czyli moje ręce kierują się bardziej na zewnątrz. Ta sama zasada w tym ćwiczeniu, które było poprzednio pokazane. Ciągle w jednym i w drugim szukam po prostu ograniczeń, utrzymuję to rozciąganie między dziesięć a piętnaście sekund. Jest to ćwiczenie wygodne. Jeśli mamy jakiś problem z nadgarstkami, to możemy wykonać to ćwiczenie w ten sposób, albo po prostu wykorzystując jeszcze jakieś podpórki do pompek, choć to trochę uniesie nasze łopatki, ale no mówię, jeśli jest to niezbędne, wtedy możemy najwyżej jeszcze w ten sposób się wspomóc. Jeśli chcemy dodatkowe jakieś na przykład utrudnienie, to możemy tutaj między rękami jeszcze zainstalować sobie taśmę oporową, żeby ręce nie dość, że będą w odwiedzeniu, to jeszcze mięśnie będą musiały mocniej pracować, żeby to ustawienie utrzymać. Zachęcam do wykonania tego ćwiczenia, szczególnie po treningu, wtedy kiedy mięśnie są, mogą popadać w jakiś przykurcz, albo wtedy, kiedy mamy ograniczenie, jakieś wyraźne ograniczenie ruchowe w tych obu stawach ramiennych. Dzięki za dzisiaj. Hej!